Znajdujemy się na terenie zabytkowego cmentarza żydowskiego w Zabrzu. To miejsce niezwykłe, miejsce pełne pamięci. Można by powiedzieć, to taki wielki pomnik opowiadający o historii społeczności żydowskiej w Zabrzu. Oprócz nagrobków, które są tu bardzo cenne, z których możemy dowiedzieć się o historii e, dawnych mieszkańców wyznania mojżeszowego, także w przestrzeni cmentarza znajdował się przez wiele lat dom przedpogrzebowy, nazywany po hebrajsku bet tahara, czyli dom oczyszczenia. To bardzo ważne miejsce. To było te, można by powiedzieć, ostatnie miejsce, gdzie mogliśmy się jeszcze spotkać ze zmarłym, oddać mu cześć i z tego domu przedpogrzebowego po odpowiednim przygotowaniu ciała do pochówku zmarły był wynoszony, aby został pochowany w przestrzeni tego cmentarza. Przez wiele lat wiedzieliśmy, że w przestrzeni cmentarza żydowskiego znajdował się tu dom przedpogrzebowy, ale po nim pozostała tylko betonowa posadzka. Długo szukaliśmy w różnych materiałach zdjęć, informacji. No i oczywiście znajdowaliśmy w dokumentach informacji, kiedy on powstał, kiedy był rozbudowany, ile kosztował. Jego historia rozpoczyna się w sto czterdzieści dziewięć lat temu, w tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym roku. Wiemy, że w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym drugim roku był powiększony, ale te daty nie pozwalały nam odtworzyć, jak on wyglądał. Nawet przez te moje ponad trzydzieści lat opiekowania się tym miejscem zdarzało mi się poznać osoby, które opowiadały mi o tym budynku, że on tu był, stał, jak wyglądał. Ale kiedy dawałem im coś, żeby naszkicowali, namalowali, opowiedzieli, ile miał okien, ile sal, nie potrafili tego zrobić. Jakieś niecałe dwa lata temu dostaję telefon, gdzie jedna z mieszkanek Zabrza mówi, że w swoim rodzinnym albumie posiada zdjęcie, na którym jest widoczny dom przedpogrzebowy. No oczywiście radość moja wielka, bardzo się ucieszyłem. Wszystko robiłem, żeby wręcz zaraz po tym telefonie spotkać się z tą panią. Ona oczywiście uspokajała, mówiła, że ma pewne sprawy, ona do mnie oddzwoni, ale strasznie bałem się, aby nie stracić tego kontaktu, żeby tej, tej osobie coś się nie stało i tak bliska okazja, żeby dowiedzieć się, jak ten dom przedpogrzebowy wygląda, mogłaby mi zniknąć. Ta Zabrzanka dotrzymała swego słowa, spotkaliśmy się i oczywiście pokazała mi zdjęcie, na którym mogłem zobaczyć tylko fragment domu przedpogrzebowego, ponieważ celem zdjęcia nie było zrobienie domu przedpogrzebowego, tylko zrobienie takiej pamiątki ze wspólnego spotkania rodziny latem tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, która tutaj naprzeciwko wejścia głównego do cmentarza posiadała swój własny ogródek. Ale na tym zdjęciu, gdzie widzimy cztery postacie osób dorosłych, jedno dziecko, to jest rodzina państwa Lazarów. Z tyłu w tle widać fragmenty domu przedpogrzebowego. No i szanowni Państwo, teraz na podstawie wiedzy, na podstawie pewnych um, informacji historycznych, e, pewnych zasad, jak budowało się takie domy przedpogrzebowe, na podstawie zachowanych planów cmentarza żydowskiego w dużej skali, w skali od jeden do tysiąca, gdzie możemy dosłownie wymierzyć, jaka była powierzchnia, jakie były wymiary tego budynku, rozpoczęliśmy na podstawie tych elementów architektonicznych, które tutaj widać, odtwarzanie tego budynku. Ten proces trochę trwał, były różne koncepcje, oczywiście nie wiemy, jak wyglądał dach, ale myślę, że po, po wielu różnych konsultacjach, rozmowach powstał rysunek, jak ten budynek mógł wyglądać w dziewięćdziesięciu pięciu procentach. I ja go Państwu zaprezentuję. Przez wiele lat, można by powiedzieć, nikt już nie pamiętał, nie, nie widział, bo nie ma tego budynku, ale dzisiaj jesteśmy w stanie to odtworzyć. Szanowni Państwo, tak właśnie wyglądał dom przedpogrzebowy w Zabrzu, bet tahara, dom oczyszczenia. To właśnie tutaj przygotowywano zmarłego do pochowania w grobie. Widzimy, że budynek miał architekturę taką hmm, trochę, trochę sztuki takich elementów romańskich, trochę gotyku, taka mieszanka, taki bardzo uproszczony eklektyzm. Budynek symetryczny, widzimy, główne wejście znajdowało się po środku, było flankowane dwoma dużymi oknami, wszystko zakończone takimi łukami odcinkowymi. Być może w tych pomieszczeniach po lewej i po prawej stronie znajdowały się te miejsca, w których przygotowywało się zmarłego do pochówku. To w prawie żydowskim jest bardzo ściśle określone. To chodzi o cały taki rytuał przygotowania ciała, wręcz jego umycia, bo prawo mówi, człowiek rodzi się goły, rodzi się nagi, jest wtedy oczyszczony i po śmierci tak samo powinien w takiej samej formie wrócić, wrócić do ziemi. Z prochu powstałeś, w proch się obrócisz. Jedyne z tego, na podstawie tego małego zdjęcia, które było zdjęciem pamiątkowym, jedyne, jaki mamy znak zapytania, to jak wyglądała część dachowa budynku domu przedpogrzebowego. Ona równo, również mogła być zaokrąglona, ale postawiliśmy, że być może miała ona formę taką dwuspadową, takiego ostrego, dwóch takich ostrych połaci dachu, ponieważ sala główna musiała być dużą salą, salą, w której były wystawiane zwłoki, aby ostatni raz można było się ze zmarłym spotkać, pożegnać, no i wyprowadzić go na marach na cmentarz. Więc po latach udało nam się rozwiązać zagadkę, jak wyglądał zabrzański Bet Tahara. Szanowni Państwo, warto na obiekt, o którym Państwu opowiadałem, spojrzeć z góry na jego rzut. Więc Bet, Bet Tahara, bo tak po hebrajsku ten budynek, o którym dzisiaj Państwu opowiadam, się nazywał, czyli Dom Oczyszczenia w Zabrzu. Tak wyglądał w rzucie. On był na rzucie takiego wydłużonego prostokąta. Tu miał takie dwa boczne skrzydła. To jest ta elewacja, którą Państwu pokazywałem na rysunku. Tu było wejście główne i tu mamy tą główną salę. Wymiar całego tego budynku, jego długość to dwadzieścia metrów, a szerokość tej głównej sali dziesięć metrów. Więc tak wyglądał budynek Bet Tahara, czyli Dom Oczyszczenia w Zabrzu.